Mam.
No.
Jestem tak.
Nie wiem, czy ty, Rapo, musisz te moje, to zatwierdzić te moje zmiany, które tutaj sobie wprowadziłem.
Nie trzeba.
Mhm.
Tylko wiesz, to jest na zaufanie, że sobie nie wpiszesz nagle miliarda.
Nie, jest.
Teoretycznie można by było napisać takie ładne makro, które by to kontrolowało, ale to za dużo zabawy. Ach tak, więc
Isaacu, urosłeś od poprzedniego razu.
co następuje?
Znaczy twój obrazek.
A Juri, bo miałem ci powiedzieć, jak to jest z tą stroną, bo mówiłeś, że ci grafika nie działa. Grafika, jeśli wstawiałeś z zewnętrznej strony, to faktycznie nie działa, ale tej akurat nie zamierzam zmieniać, co uchroni nas przed grafikami umierającymi na innych stronach.
Mhm.
Jerpen znaczy...
A, wiem, że miałem coś wgrywać, ale właśnie myślałem sobie, że zapodam linka, żeby... No bo miałem akurat, tak?
Nie, no jasne, ale już u Jurgi zaliczyliśmy, jak on Jerpena dodał, tak, to tydzień później umarł link, tak, i nagle znowu obrazek.
Mhm. Dobra.
Normalnie dodajesz do katalogu odpowiedniej kampanii i nie ma problemu.
Okej.
Tak, to jest... No.
Taki off-top, nowa gierka na Facebooku. Weź swój profil, spójrz w lewo, pierwszy siedmiu znajomych będzie twoją drużyną podczas zombie apokalipsy. Kompan, pierwsza osoba kompan, druga osoba ciężka amunicja, trzecia osoba idiota, który przeżyje, czwarta osoba snajper, piąta osoba jeden z tych, których stracimy, szósta osoba mózg operacji, siódma osoba pierwszy, który umrze.
<laughs>
Okej, a teraz pytanie, jak to gra?
No tak jak słyszałeś, wejdź na swój profil, spójrz w lewo, pierwszych siedmiu znajomych będzie twoją drużyną.
Już koniec gry? No,
No i wypisujesz.
Po prostu spoglądasz i cieszysz się, że gdyby oni byli z tobą w zombie apokalips, to tak właśnie by to wyglądało.
tak. Tak, ale nie nazwałbym tego grą.
Ładnie.
Ale wracając do bardzo ważnych i nieistotnych rzeczy. Tak, więc Jarpen dostaje 5 kolejnych pedeków.
Za co? O.
Za mapę.
Lampę? Aha, a, dziękuję.
Tak. Yuri dostaje 5 pedeków za dodanie Reinharda.
Mhm.
A ja już myślałem w sumie za śmierć. O, jest Reinhardt?
Jest Reinhard. I jeszcze 5 pedeków za nagranie i edycję.
No już patrzę.
Aha.
Dobra.
Jeszcze 20 sesji i będziemy mogli coś wykupić, Reinhardzie.
Jej! Ty, ale to jest fajnie motywujące, żeby jakieś opowiadania na przykład napisać albo coś. Trochę, trochę popiszesz, a zawsze jakiś tam grosz do grosza i będzie skill.
Bardziej motywujące było, gdyby przynajmniej 20.
Hmm?
Nie, no jasne.
Bardziej motywujące było, gdyby przynajmniej to 20 pedeków było.
A możesz dostać 20 pedeków, jak najbardziej. 20 pedeków to górna granica.
A, no widzisz.
Już patrzę tak, żeby dokładnie...
Zrobisz wiele rzeczy naraz, dostaniesz.
Tak, 20 pedeków jest górną granicą.
No, ja 35 pedeków i będę miał darmowego nowego skillka. Super, właśnie takie rzeczy są fajne.
Powiem ci, że bardzo fajne też dewizy, które napisałeś. <laughs> Bo to też tworzy postać, nie?
No.
Że...
Ja Reinharda tak...
A co, dostaliście też jakieś dodatkowe rzeczy?
Znaczy
Nie, nie. Oni jeszcze nie dostali. Jeszcze. Bo to nie jest tak jak... Znaczy, bo to są moje bardzo autorskie zasady inspirowane
Ale to jest, wiesz co, to jest bardzo fajne, że takie coś dajesz.
że działa na zasadzie, kiedy gracze zrobią coś bardzo konkretnego, tak? Jeśli ktoś doprowadzi swojego dowódcę do białej gorączki i wzbudzi w nim nieskrywaną i nieograniczoną nienawiść, dostaje...
Ale wypraszam sobie, i to nie raz. Mów dalej.
<laughs>
<laughs> Tak. I to nie raz.
Aha.
To jeszcze tutaj wielebnego do klanarchii dodałem, by the way, Jurga.
Tak? O, super!
No i ten, no to dostaje skilla, tak? Więc jeśli reszta drużyny zrobi coś wyróżniającego, tak? Wyjątkowego, wartego uwiecznienia, czy to w sensie pozytywnym, czy negatywnym, to po prostu ten dostanie tego skilla, tak? Jeśli na przykład krasnolud zostanie przyłapany na osabrowaniu całego Morfplacu,
<laughs>
to dostanie hienę cmentarną, tak? I coś mu już tam wymyślimy.
Czyli całkiem niedługo mówicie.
Oj,
Przecież ja bym dał plus 5 do spostrzegawczości.
Czyli co, Isaac z tego jego wiecznym ucieknijmy stąd i nie walczmy dostanie sprintera?
no jest taka szansa, to znaczy to nie są jakieś tam, wiesz, standardowo to nie powinno być duże, ale takie zaznaczające się, tak? Dlatego Mel ma to -5, tak?
Ale teraz jak ja pójdę do tego, jak...
Uważam, że to jest raczej maksimum niż minimum.
Tak.
Ja coś podobnego w tej swojej Dark Heresy przyjąłem, tylko u mnie raczej na zakończenie przygody.
A ja myślałem, że jak to wprowadziłeś, że to jest systemowe.
Nie.
Aha. Nie, no to...
Znaczy to jest sugestia, żeby w podręczniku, żeby urozmaicać w pewien sposób, wiązać konsekwencje przygód z mechaniką. No i ja sobie doszedłem do wniosku, że coś takiego.
Aha, a ty to Aha!
Co?
To chyba musiało być jakieś echo. Dobra, to te rzeczy są nieważne. Aha, no i Oli chciałem jeszcze podać ten. No, te ścieżki.
A Rafał, ja już w końcu teraz mnie rozkują z tych dyw, czy jeszcze będę w nich siedział?
Wiesz co, myślałem, że przygoda, że tak powiem, ruszy troszkę z kopyta i wtedy bym mniej więcej wyciął w momencie, w którym byłbyś w stanie się mobilnąć.
Mhm. Mhm.
Ale czekaj, bo oni cię z rana zakuli, prawda?
Mhm.
No to powiedzmy, że dzień ci minął, jeszcze pół. Ale myślę, że...
A później, wiesz co, Rapo, żeby tam się nie bawić w jakieś opisy i tak dalej, to jak będę już w tej artylerii, to tylko na szybko ci chcę zadeklarować, że po prostu jak tam jestem, to wiesz, o pytania dosłownie o wszystko i wyglądam na człowieka, który jest wyjątkowo szczęśliwy, że trafił tutaj.
Nie wiem, ja myślę, że bardzo... No, jak tam trafisz, to będziesz wyjątkowo chorym człowiekiem i wyjątkowo zaganianym, tak? Bo będą cię tam traktowali jak psa. Jesteś ten.
No znowu mnie jakiś kapitan wyzwie na pojedynek.
Mhm.
Nie, żaden kapitan. Dowódca tego.
Dobra. Lepiej odegrajmy, niż gdybyśmy mieli na sucho.
Tak, tajemne piętna to nie. Rytuały to nie. O, jest. To, no, uciekło. Woli szybko powiedzieć. Tak, jest ścieżka główna i ścieżka, czyli to, co jest w podręczniku, ścieżka mistyczna i ścieżka żywiołu. To jest ogień, jest tradycja śmierci. Więc
Rezydent KGB Obamów. Bez makijażu. Kurwa.
tak, więc w ścieżce mistycznej masz takie czary. Bo to czekaj, w którym momencie wybiera się, dostaje się ten komplet czarów?
A, chyba po awansie właśnie na tą
Na drobnym?
Kolejną klasę z tych zaawansowanych już, z tym, że my to uzasadnimy sobie fabularnie.
Tak, tak, jasne. Tylko chcę zobaczyć, no wiesz, tutaj chodzi o mechanikę, tak?
Mhm.
Żeby tobie dobrze to działało. Zresztą po co mam dłubać już teraz, jeśli to będzie później? A wydaje mi się, że to jest już teraz. A dłubania wiele nie ma. Więc tak. Ten wędrowny czarodziej, tajemny, nauka, nauka, plot, bla, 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 zdolności, magia tajemna, dowolna, albo magia czarnoksięska,
Mhm.
Magia powszechna, dowolne dwie. Aha, magia tajemna, czyli dostajesz całą ścieżkę. A powszechna to są tam kolejne...
No wykupuje się jak skille.
No, dokładnie. Więc tutaj wymyślili w ogóle, niechże się cofnę na początek rozdziału, dodatkowe zaklęcie i to wykupujesz z własnej tradycji te czary, które ci nie weszły ze względu na wybór ścieżki. Tak? W ten sposób też możesz wykupywać sam.
Mhm.
A ścieżka jest tak. Ścieżka główna to jest to, co masz w głównym podręczniku. Ścieżka mistyczna i tam masz słowa pociechy, posłaniec śmierci, to się pokrywa. Klątwa złodziei grobów, to jest nowe. Odrętwienie, to jest nowe. Krąg śmierci, nowy. A może nie jest nowy? Może tu są wszystkie spisane? Bądź co bądź. Krąg śmierci, ukojenie ducha, lodowaty uścisk śmierci, pukając do bram zaświatów, uwięzienie duszy, kres życia. Oczywiście nic ci te nazwy nie mówią, ale po nazwie można jakoś tam wnioskować, co ci to daje.
Mhm.
Jakbyś szukała sobie konkretnych opisów, to jest to na stronie 153 Kolegium Królestwa Magii, nie Kolegium, Królestwa Magii, tak? No. To jak będziesz wybierała sobie ścieżkę, to możesz zajrzeć, ja ci mogę to jeszcze odczytać i w ogóle całość, tak, czym są konkretne czary, co robią.
Okej, no to sobie znajdę, bo albo to mam na którejś płycie i będę musiała odpalić stacjonary, albo po prostu pójdę z pendrive'em do Odyna.
Nie.
I ten ścieżka żywiołu, no to wizja śmierci, dotyk śmierci, kosa żniwiarza, upływ lat, akceptacja przeznaczenia, wyssanie życia, ostatnie słowa, do ostatniego tchu, klątwa starości, wicher śmierci, tak?
Za dwóch.
Wiesz, sobie właśnie wyobraziłem ostatnie słowa Magnusa bądź Reinharda. O kurwa.
Ostatnie słowa to jest coś tam, że czarodziej może się zadać jakieś pytanie, czy coś w tym stylu.
No mogę przesłuchać zwłoki. Krótko, ale mogę.
No, generalnie tak.
Krótko i ostatni raz. No więc
<laughs> Gadaj, bo zacznę się torturować.
wiesz co, więc jak ty czytałeś te śmieszne, znaczy mało śmieszne kwiatki z sesji, tak, z młotka, te zwłoki wiele nam powiedzą, to mnie to nie rozbawiło podwójnie, bo właśnie pomyślałem od razu o takim Izaaku, który
No. Aha. No ja podejrzewałem, że jest jakieś zaklęcie, ale myślałem, że ono jest kurewsko trudne.
te zwłoki wiele nam powiedzą i Izaak zacząłby przepytywać drania. A one nie jest bardzo trudne, tylko 18 mocy.
To dużo to jest mocy, czy mało?
Nad trzema kostkami możesz 30 uzyskać, tak?
Aha.
Standardnie.
To tak w połowie. Na normalu.
No, czy tak na normalu?
No to jest bardzo trudne dla Izaaka w tej chwili, ale możliwe do osiągnięcia na przykład.
A ile Isaac ma kości moców?
Dwie.
Aktualnie mam maksimum 20 punktów plus ten jeden z koncentrowania się.
A możesz jeszcze używać składników, które dają czasami różne.
No, no.
Więc możesz jeszcze tam punkta ten. A chciałem ci powiedzieć, że koncentrowanie nie daje ci punkta, tylko 2 punkty, bo masz wykupione 2 punkty mocy, więc teraz to już jest dwójka za koncentrację.
A faktycznie.
A kiedy jest manifestacja chaosu?
Jak wypadną dwie te same cyfry na kościach.
Jak rzucasz na co?
Jak rzucam zaklęcie.
Paru.
Na moc.
Aha, czyli te punkty mocy to już są dwie kości, Oluś, masz.
No.
I jeśli wypadnie ci na przykład 1 i 1, to jesteśmy w czarnej dupie.